Szanowni Państwo, jestem na cmentarzu w Marysinie Wawerskim z doktorem Nicolasem Levi, który chce Wam powiedzieć coś ciekawego.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Warszawa, cmentarz w Marysinie, około dziesięć kilometrów od e, tętniącym życiem stolicy, e, centrum Warszawy. Jesteśmy przy grobie, nawet powiedziałbym nieznanym grobie, ponieważ wiemy wyłącznie, że w tym miejscu pochowany jest obywatel Korei Północnej o nazwisku Kim i o imię Dzen-Za. Tak według przynajmniej Urząd Cywilny w Warszawie. Zmarły w tysiąc, prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Może to być jedna z sierot północno-koreańskich, która nie wróciła do Korei Północnej wraz z innymi sierotami z tego kraju w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Może to być dziecko jednego z dyplomatów Korei Północnej w Polsce. A może to być nawet student północno-koreański, który mieszkał w Polsce, który również nie chciał wrócić, który, przepraszam, um, zaczął swoją przygodę edukacyjną w naszym kraju w drugiej połowie lat sześćdziesiątych. Nie wiemy. W najbliższym czasie spróbujemy się dowiedzieć więcej o tym obywatelu. Na pewno grób, który mamy tutaj, jest nieodwiedzany, ponieważ nie jest to pierwszy raz, kiedy jesteśmy tutaj, ale koncesja jest zapłacona. Pytanie, kto zapłacił za koncesję? I pytanie, kim jest ten człowiek? W najbliższym czasie, jak tylko się dowiemy więcej na ten temat, jest to wyjątkowy temat, ponieważ według naszej skromnej wiedzy nikt o tym człowieku jeszcze nie napisał w żadnej publikacji naukowej, w żadnej monografii recenzji, która została zrecenzowana, w żadnej publikacji koreańskiej, czy to z północy, czy to z południa. Zrobimy wszystko, co jest w naszej mocy, aby przedstawić Wam postać tego młodego człowieka, który zakończył swoje krótkie życie, życie w, cię, w części na cmentarz w Marysinie w Warszawie. Dziękuję za uwagę i do szybkiego zobaczenia.